Zakończyliśmy pierwszą turę wyborów prezydenckich roku dwa tysiące dwudziestego piątego. W powiecie jaworskim frekwencja wyniosła pięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt siedem setnych procent. Największą ilość głosów, siedem tysięcy dwieście sześćdziesiąt sześć, otrzymał Karol Nawrocki. sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt osiem głosów otrzymał Rafał Trzaskowski. Kolejny był Sławomir Mentzen i on otrzymał trzy tysiące dwieście czterdzieści sześć głosów, Grzegorz Braun tysiąc pięćset pięćdziesiąt cztery głosy, Hołownia Szymon dziewięćset dwanaście głosów, Biejat Magdalena osiemset dziewięć głosów, Zandberg Adrian siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć głosów, Stanowski Krzysztof dwieście dwadzieścia dwa głosy, Senyszyn Joanna sto osiemdziesiąt cztery głosy, Jakubiak Marek sto trzydzieści trzy, Bartoszewicz Artur sto cztery, Maciak Maciej czterdzieści trzy, Woch Marek dwadzieścia sześć głosów. Natomiast w samym Jaworze oddano dziewięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt jeden ważnych głosów przy frekwencji sześćdziesiąt jeden i czterdzieści cztery setne procenta. Tu także największą ilość głosów otrzymał Karol Nawrocki, bo trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt. Rafał Trzaskowski otrzymał w Jaworze trzy tysiące dwieście dziewiętnaście głosów, Sławomir Mentzen tysiąc dwieście dwadzieścia osiem, Grzegorz Braun sześćset pięćdziesiąt jeden, Szymon Hołownia czterysta dwadzieścia dziewięć, Adrian Zandberg trzysta dziewięćdziesiąt pięć, Magdalena Biejat trzysta osiemdziesiąt jeden, Krzysztof Stanowski dziewięćdziesiąt jeden, Joanna Senyszyn siedemdziesiąt osiem, Marek Jakubiak sześćdziesiąt jeden głosów, Artur Bartoszewicz pięćdziesiąt trzy głosy, Maciej Waciak osiemnaście i Marek Woch siedem głosów. Ponieważ żaden z kandydatów nie uzyskał wymaganej większości, pierwszego czerwca bieżącego roku odbędzie się kolejne głosowanie, tak zwana druga tura, która wyłoni zwycięzcę. Wezmą w niej udział Karol Nawrocki i Rafał Trzaskowski.